tvPodkarpacie.pl.
Zapraszamy do wysłuchania rozmowy z byłym zawodnikiem Ciarko PBS Bank KH Sanok Krzysztofem Zapałą. W sezonie 2012-2013 drużyna Ciarko PBS Bank KH Sanok zajęła czwarte miejsce w Polskiej Lidze Hokejowej, czyli odnotowała wynik poniżej oczekiwań, pomimo że po rundzie zasadniczej Sanok miał na swoim koncie 90 punktów, o 17 więcej niż drugi zespół z Jastrzębia. Jakby mógł pan powiedzieć, skąd ta obniżka formy, jakie czynniki wpłynęły na obniżenie poziomu gry w końcówce sezonu?
Ja myślę, że to czysto sportowa sprawa. Drużyna grała bardzo dobrze na początku sezonu. Gdzieś ta forma drużyny była optymalna i dosyć dobra. Potem może nie przyczepiałem się do zmiany trenera aż tak bardzo, ale akurat to się w jednym momencie stało. Drużyna gdzieś troszeczkę obniżyła loty, zaczęło brakować troszeczkę dynamiki, troszkę takiego polotu w zespole i zaczęła się słabsza gra. To już było czuć ewidentnie w drużynie od grudnia. Myślę, że drużyna gdzieś była w pewnym momencie może nie tyle przetrenowana, co domęczona tym całym systemem, nazwijmy to systemem szkoleniowym. Przynajmniej z mojego punktu widzenia tak to wygląda. Myślę, że ważniejszy jest gdzieś tam odpoczynek i krótsze jednostki treningowe, a tego nie było. No, trener miał inną myśl szkoleniową. My troszeczkę tacy zagłębieni w tym treningu byliśmy i tak to potem wyglądało.
Jak z perspektywy zawodników wyglądała sytuacja finansowa w klubie? Jaki wpływ na poczynania zespołu miały nieterminowe wypłaty?
No tak, ta sytuacja trwała, można powiedzieć, cały sezon. To gdzieś wpływ miało tak samo na grę drużyny. Nie mówię, że jakiś znaczący, mniej, więcej znaczący, aczkolwiek sytuacja była i ona miała wpływ na grę tak samo, bo ciężko jest, nazwijmy, zostawiać serce na lodzie, gdy są jakieś inne problemy i głowa jest zaprzątnięta jakimiś innymi problemami. Wiadomo, że każdy jakoś sobie stara tam ustawić to życie finansowe i jakoś sobie tam każdy radził, no bo w każdej sytuacji trzeba sobie radzić, ale na pewno miało to wpływ na grę zespołu.
Proszę powiedzieć, jaki wpływ na poczynania drużyny miał transfer Wojtka Wolskiego?
Wojtek Wolski to jest bardzo dobry zawodnik, bardzo fajna postać, dosyć taka barwna, przyjemna. Mi osobiście się super współpracowało, ale podsumowując to wszystko, potem osłabił drużynę. Jak przychodził, wzmocnił, potem osłabił. To też jakiś jakiś wpływ miało na tą drużynę.
Czy pana zdaniem brak Marka Ziętary na ławce trenerskiej wpłynął na postawę drużyny?
Na pewno. Z mojego punktu widzenia na pewno, bo Marek Ziętara doskonale wiedział, jak prowadzić tą drużynę. Znał jej, nazwijmy to, bolączki, znał jej pozytywne rzeczy. Wiedział, jak ją po prostu ustawić i prowadzić. Wiedział, że to drużyna nie jest jakaś młoda. Wiedział, gdzie, jak, z kim pogadać, gdzie kogo ustawić. Myślę, tak, takie prywatne moje zdanie jest, myślę, że to był początek tego osłabienia się zespołu. Myślę, że z trenerem Markiem współpraca była, no nie chciałbym jej nazywać idealną, ale wszyscy się dogadywali, w zespole była ta harmonia, zespół grał dobrze przecież i myślę, że to był początek takiej, no nazwijmy, porażki tego sezonu.
Czy i w jakim stopniu za przegrane w Pucharze Polski rozgrywkach PLH odpowiada ówczesny prezes Piotr Krysiak? Jak pan ocenia podejmowane przez prezesa Krysiaka decyzje?
Ja bym to ocenił dwojako, bo można powiedzieć, że coś zbudował w Sanoku, zbudował drużynę, która zdobyła dwa Puchary Polski, jeden tytuł Mistrzostwa Polski, także coś zrobił, aczkolwiek końcówka była taka, jaka była. Często mieliśmy do niego pretensje a propos jakichś tam niedotrzymywanych obietnic, które nam składał i na pewno to nie miało dobrego wpływu.
Już to wiemy na 100%, że w sezonie 2013-2014 Krzysztof Zapała nie zagra dla Sanoka. Czy może pan powiedzieć, jakie są powody takiej decyzji?
Powodów tutaj jest kilka. Miałem ofertę z Sanoka, nie była ona aż tak zła, aczkolwiek porównując do poprzednich sezonów była sporo słabsza. Na ten moment, jak podejmowałem decyzję, w Sanoku była słabsza drużyna, na tyle słaba, że nie do końca mnie interesowała gra w tej drużynie. Czynnik finansowy, a do tego tutaj propozycja z tego Sosnowca, a nie ukrywajmy, jest na tyle interesująca, że postanowiłem zaryzykować i podpisać kontrakt w tym Sosnowcu.
Tak z perspektywy czasu, jakbym mógł prosić o ocenę trzyletniego pobytu w Sanoku.
Bardzo miło oceniam pobyt w Sanoku, bardzo miło zostałem przyjęty od samego początku, jak i przez kolegów, tak i przez ludzi ze środowiska, w którym tam żyłem, tak i przez kibiców. Przy okazji tego wszystkiego dziękuję wszystkim ludziom związanym z hokejem, nie tylko, wszystkim kibicom, wszystkim sąsiadom, bo mieszkałem w jednym miejscu, którzy cały czas byli, cały czas spotykałem się z ciepłymi słowami. Żyło mi się naprawdę bardzo fajnie. Do tego jeszcze okolice Bieszczady, zaliczyłem sporo wycieczek, także no bardzo miło. Będę wspominał ten trzyletni pobyt w Sanoku. Zadomowiłem się tam i czułem się prawie jak u siebie w domu.
tvPodkarpacie.pl.